Siema. Shotgun Roulette, czyli Buckshot Roulette. Wiem, że ta gra już jest stara, ale dobra, dobra. Leaderboards. Jestem gdzieś tutaj? Oczywiście, że nie. Donate, <laughs> donate please. Jezu. A, multiplayer coming soon. Aha, no to zajebiście. Ta gra już umarła, więc <laughs> to nie jest. Okej, easy. Jeszcze czapeczkę ten. Normal i cheater. Dobra, z cheaterem jeszcze nie grałem chyba. To będzie ostatni odcinek z tej gry. Jest oryginalna gra i myślałem, czy by jej nie kupić za 9 ziko, ale kurde. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Dobra, nie jestem, nie boję się. Dobra, oczywiście, <laughs> oczywiście. Ten klimacik. Mogę z nim pogadać, nie mogę, oczywiście, że muszę iść do drzwi do cheatera. Polecam zostawić łapeczkę w górę, suba i wpadać na Twitcha, link w opisie, co to jest? O kurde, ja już się boję. Albo z nim grałem? Nie wiem, to jest ten psychol chyba. No, wpadać na Twitcha, link w opisie, no i bla bla bla, 2017. Lemoniatka. <laughs> Tak super. Dobra, dealer, lemoniatka. Dwa życia mamy. To będzie mocny odcinek to będzie. Dawaj mi tą broń. Dobrze, nie pamiętam do końca, jak się w to grało. Dobra, ile było naboi? Nie patrzyłem kompletnie. Dobra, spróbujemy w dealera. Oczywiście, no oczywiście będzie blank, pustak. I teraz we mnie strzeli i mnie zaciuka. Aha, przeskipował. Ja w niego strzelam i nic nie było. No i teraz we mnie strzela i będzie, i będzie, i będzie, no oczywiście. Yeah, nie dziwi mnie to. Okej, lemoniatka, straciłem jedno życie. 3 na 2, 3 na 2. Ostatnio pisałem na karteczce, dzisiaj postaram się nie pisać na karteczce. Czy dostaniemy rzeczy? Oczywiście, że nie. W pierwszej rundzie się nie dostawało. Dobra, w niego, no 3 na 2 to jest duże prawdopodobieństwo, nie? Okej, czyli 2 na 2 zostały. 2 na 2, dwa pustaki, 2 ten, dobra. I teraz moja kolej. To wszystko zależy od farta, nie? A, skipuję. 2 na 2, 2 na 2, 2 na 2, okej, 1 na 2. Okej, kolejną skipuję. Czy zostały same pełne? A, no i mnie zabija. A, no tak, zostały dwa pełne. Super. O, okej, dobrze. Noc jeszcze młoda, wstawaj, dobra. <laughs> To, czyli miałem farta, bo czasami tak jest w tej grze, że właśnie się obudzimy ten. Dobra, biegniemy, biegniemy. Co ty tak wolno idziesz? I będziemy dalej w pierwszej, nie? No ale mamy dalej kontrakt i umowę mamy podpisaną. Dobra, weź to, weź to, weź to. Aha. Coś się spukowało. No nieważne, lemoniatka. Dealer, ten z tajemniczej wyspy. <laughs> Dobra, w siebie, w siebie, w siebie, w siebie. To jest cheater, więc RNG może mi tu nie sprzyjać. W siebie. Skipujemy. Dobra, dobra. 1 na 1. No dobra, no.
Najwyżej znowu mi zada. No oczywiście. I teraz jego kolej. I teraz mnie strzeli. Bo ma szansę 1 na 0, czyli wiadomo, no tak. Super, jesteśmy jak poprzedni. Ej, to nie ma sensu, to jest za mocne. Tu trzeba po prostu cały czas w siebie i mieć... Bo to są te same blanki, to jest ten sam scenariusz. A, w ogóle wiatrak trochę przyciszę. <laughs> No tak. 3 na 2, 3 na 2, 3 na 2. Ciul. Najwyżej zginę. Proszę nie. Oczywiście, że będzie... Dobra. 3 na 1, 3 na 1, 3 na 1. 3 na 1 będzie S, S, S i jest 2, 1, 2, 1. Raczej drugi raz w niego, kurde, mogę to wygrać. Ale jak źle trafię, to z drugiej strony on... Czemu ty teraz we mnie strzelałeś? Przecież cię zabiłem. Co? Ej, to nie ma sensu. No przecież go zabiłem. Okej, brama piekieł. Czy tam nieba, nie wiem co to jest. Nie pamiętam tego. Czy co, trafiliśmy do piekła? O co w tym chodzi? Nie rozumiem tej cutscenki, tego endingu. Kurde, ile osób teraz... Co kurde? Ja mam 0? Przecież wygrywałem. Multiplayer. No, żartujesz sobie chyba. Normal. <laughs> Nie ma sensu ten cheater. Dosłownie jest cheater. Znaczy jest sens. Trzeba próbować w siebie tyle razy, aż w końcu RNG nam będzie sprzyjało i faktycznie trafimy dwa blanki w siebie i ostatni będzie pewność, że w niego strzelimy. A potem po prostu, no w tej grze bardzo ważny jest fart, nie? Oczywiście, że farcik jest tutaj. O, mogę wpisać imię. <laughs> Super. Jak wpiszę dealer. Dealer. Jest dealer kontra dealer. <laughs> Tak, dealer, dealer, dealer. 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 No znowu to samo, 1 na 2. Przyjacielu. Na easy nawet nie gramy. Siebie, skipuj. Tylko głupie, że ja nie mogę w siebie strzelić i on w siebie nie... Przynajmniej dealer przegra. Co z tego, że to ja. No, ciekawe. No wiadomo, że skipujesz. Przecież tak jest pusty. Tylko szkoda, że ja w siebie nie strzelam i on w siebie nie strzela. Tylko ja muszę w niego i on w siebie, bo to trochę komplikuje. Trzy normalne, dwa blanki. No wiadomo, w pomieszanej kolejności. A jeśli teraz będzie jego, to to nie ma sensu. Przecież w oryginalnej grze chyba jak ja go trafiłem, to była moja dalej kolej, nie? No ale czemu? Halo? Dobra, blank, na szczęście. Czekaj, było 3, 2, czyli teraz jest 3 blanki i 2 normalne, czyli teraz 1 na... Dobra, w siebie. 1 na 2. Dwa blanki, chyba jeden normalny, tak? O, fuck. <laughs> Jestem szczęściarzem. Byłeś poszukiwany? Charge. Szkoda, że loga w ogóle, znaczy loga tego menu, no łazienki po prostu nie zmienili. Dobra, i znowu to samo, no Jezu. Dobra, teraz mi się nie uda, to kończę. Klikam od razu OK. No OK.
Jak to jedna druga? Co? Jedna druga formularzu, czy co? 20-stronicowy artykuł. Artykuł? W ogóle ten cały mem z biseksem to jest... O nie, nie patrzyłem. 2-1 jest chyba, nie? No jak mnie znowu trafi... Dobra, na szczęście. Bo bym po prostu... Nie wiem co. Giń. Giń. No oczywiście, że nie. No i teraz mnie trafi, bo ma... <laughs> No kurna głupie. O. Czy były jednak dwa blanki i trzy normalne? Mhm. Franklin, chcesz może pomóc? <laughs> Jest jeden gość do odstrzelenia. Melik, dobra. No dobra, no co mam zrobić? Jak teraz będzie pudło, to ginę. Okej, nie ginę. Ale on i tak ma teraz. On i tak ma teraz i mnie zabije, no Jezu. Nie wiem, czy zmieniać... O, skipnął, skipnął, skipnął. A, dobra. Dobra, S. S, A. Winek. Dealer wins. No, wygrałem, S. Dobra. Gramy do trzech, z czego trzecia zabójcza. Dawno już w to nie grałem, więc też wypadłem z formy. No i nie piszę na kartkach tym razem. Czerwonym i niebieskim długopisem. Tym razem normalnie napitalamy. Dobra, co mamy? Dobra, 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 znam to. Mhm. Kosa, oczywiście nie mógł być nóż, jabłko, no bo nie mogą być papierosy w grze dla dzieci. Dwa normalne, dwa blanki, spoko, spoko. On ma dwie lupy, ale co? No to nie ma sensu. Mogę jeszcze jedno serce? <clears throat> Dobra. On ma blanki. Znaczy on ma blanki, on ma Ej, jedno oko ma ten w ogóle, jedno oko mu się zepsuło po tym, jak go strzeliłem. Czyli coś mu jednak to robi. Dobra. Skipuję, skipuję, skipuję. Czy jest jeden, dwa normalne i... Okej, czyli będą dwa te. Dobrze, że nie ma siekiery, bo bym zginął. Kurde, jakie siekiery, jakie siekiery? Tego. Jezu, jak to się nazywało? Ja zapomniałem. Nie tarka, nie siekiera. No dobra, nieważne. No zjedzmy sobie to jabłuszko. A mam. Mhm. No i co? I próbujemy. Kosę sobie... Kosę? Kosę? Zostawimy... O, dobra, zostawimy to sobie. Szczerze spodziewałem się, że teraz będzie ten. Dobra, i co zostało? Blank został ten? Co zostało? Ja już nie wiem. Aha, nowa runda, spoko. Okej, Bloxy mamy, spoko. O, kolejna piła, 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 to była piła, tak, no piłka. Piłka, piłka, piłka. Okej, 1 na 1. Dobra. Czy jak przeskipuję... Dobra, przeskipujmy i zobaczymy, jaki wypadnie. Leave. No to wiadomo, strzelamy w siebie, no. Jak wywaliliśmy zwykłego. Tak? Dobrze. Już myślałem przez chwilę, że zepsułem strasznie. Dobra, im dalej, tym lepiej jest, tak szczerze. Dobra, kolejne jabłuszko, fajnie, fajnie, fajnie. I mamy lupę. Jakie były naboje? Ej.
Dobra, jaki jest? Jaki jest, jaki jest, jaki jest? Key. Blank, blank, dobra. Okej, zaryzykujmy. W siebie. I kolejnego przecinamy piłą. Dobra, key. Jest malutka szansa, że zadam mu dwa. Proszę, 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 proszę. A, zmarnowałem niepotrzebnie. No Jezu. Dobra, dobra, wiem, zrespiło się. No i on ma teraz taki asortyment. No, przeciął i już wie, że to jest ten. Ale on patrzył lupę? No i zadaje mi dwa, no to ja się leczę jedno jabłuszkiem i będziemy mieli porówno HP. 3 na 3 będzie. Dobra, dealerku, teraz moja kolej. My turn. Kurde, szkoda, że nie wiem, jakie te są. Aha, nowa runda, dobra. Okej, lupa, spoko, spoko, spoko. Asortyment tak jak wcześniej miałem. Dobra, 2 na 3 blanki. 2, 3 blanki. 2, 3 blanki, 2, 3 blanki. Bo jest mnie w stanie zabić, ma 3 lupy, chłop. 3 lupy ma. <clears throat> Dobra. A, nie mogę już nic zużyć wtedy. Dobra, dealera. Key. Dobra, jest, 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 jest. 2, 3, 2, 3. Czyli zostały dwa blanki i dwa zwykłe. No i teraz jest mnie w stanie wykończyć już. Very interesting. Yeah. Dobra, piję, czyli był blank. Ale mógł w siebie, on jest głupi naprawdę. Ej, mógł w siebie. Teraz by przeskipował, okej, wziął sobie kolejne jabłuszko, bo faktycznie miał. Okej, skipuje, skipuje, czyli wie, że jest blank. Co? No tak, cheater by na to nie pozwolił. No i zużył tylko przedmioty i wyszło na to samo. Dobra, lupa, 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 lupa. Jest blank. No to w siebie. W siebie i kolejnego piła. Możemy to szybko zakończyć, panie Janie. Mhm. Dobra, i piła. <clears throat> Mam nadzieję. I w siebie. <laughs> Dealer, proszę, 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 proszę. To było piękne. To było piękne. Ej, dupa. Nowa runda? Chyba ta. Ale głodny jestem, Jezu, napiłbym się taki coli albo coś normalnego zjadł, nie wiem. Cokolwiek. Lasagne bym zjadł. Garfield trochę, dobra. Kolejna piła, no Jezu. I Bloxy. Jakie są te? O kurde, 1 na 1, dobra. No to wiadomo, pijemy kolej i czy jego runda? Pijemy, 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 pijemy. O, to mi się podoba, wyrzuciłem blanka w końcu. Czyli bierzemy kostkę. Bierzemy kostkę i rozwalamy mu ten głupi ryj. S, S, N, N, N. Dobra, wygrałem, wygrałem, wygrałem. Dealer wins.
I dalej, let's go. O, dostałem match Life of Death. Ale ja już grałem w to, no chyba że na drugim koncie. To jest moje ogólne konto, nie to stare, więc... Dobra. Tańczymy na szali życia i śmierci, coś takiego. Odcinamy kabelki. Czyli jak teraz zginiemy, to jest dead. Okej, 4 itemy dla każdego. Lupa, spoko. Kolejna lupa, o kurde. Jabłko. Chwila, ma 4 itemy? Okej, ma 2 jabłka. Ma bloksy, ma piłkę. Ma podobnie do mnie. Kurde, tak to postawiłem, że gówno widzę. Jakie były? Ja pierniczę, nie widziałem. Skipujemy. Wywaliłem prawdziwego. <laughs> On wpadł w to. Dobra. Dobra, lupa. Nie, oczywiście, że nie patrzyłem, jakie były. Blank. No to w siebie i kolejnego w niego. Dobra, skipujemy. Masz. Trochę zepsułem. Dealer. Będzie strzał, będzie strzał. Nie ma strzału, kurde. Nie wiem, jakie były, czekam na następną rundę, bo na razie to ja dużo nie zrobię. No i teraz jego kolej. I teraz mnie wykończy. Okej, wyrzucił blanka. Skipuję. I nie. Czyli dużo blanków, czyli teraz już będzie normalny. Ma pewność 100%, bo chyba nie wiem, jak to prawdziwe były. Dwa chyba były. Aha. Tracę dwa życia, mogę sobie odrodzić jedno. Chyba że nowa runda. Nowa runda, proszę, nowa runda. Tak, nowa runda, nice. Kajdanki, uuu. Lupa. To co lubię. Kolejna lupa i jeszcze jeden. Jabłko, nice. 4-4. 4-4. <clears throat> Dobra. Czy mogę zjeść dwa jabłka na raz? Dobra, jedz jabłko. Jedno życie. Drugie jabłko. Mam max życia, spoko. Ile on ma jabłek? 4. Oh my god. Dobra. Dobra. Lupa. Co jest? Blank. Skipujemy. Kolejnego podpatrzę. Jeśli będzie normalny, to piła i kajdanki. Piła i kajdanki. Dobra. Patrzymy. Oby to wypaliło. Oby to wypaliło. Znowu blank. Znowu blank będzie. Nie, live, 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 live. Dobra. Dobra, dajemy mu kajdanki. Masz. Bierz kajdany. Bierzemy piłę. Soul, tak.
I w dealera. Dobra, dwa mu zadamy, on se to może odnowić, ale i ma o wiele więcej itemów i też ma kajdanki, więc i też ma piłę, więc może mi dwa zadać. Ale na razie jeszcze nie jest mnie w stanie moim zdaniem zabić. Jeszcze nie. Dobra, i skoro jest dalej moja, bo jest ten, to dobra, celujemy w niego, nie mamy nic do stracenia. Może będzie? Nie, jest blank. Teraz on się uwolni. No, uwolnisz się, oczywiście. I teraz jest jego kolej. Tak? Jest jego kolej, jest jego kolej. Okej, bierze jabłko. I drugie jabłko, ale przynajmniej zużyję. No zrobiłem to moim zdaniem nie najgorzej, chociaż mogło pójść lepiej, ale to już trzeba mieć mega farta, żeby to też tak. Dobra, daję mi kajdanki oczywiście, ale zada mi maksymalnie 3 obrażenia. Aha. <laughs> Jezu, jeszcze dał blanka na mnie. Dobra, i nie daje piły. Dobra, Jezu, ale zepsuł to. Ale zepsuł. Ale zepsuł. Ej, kajdanki. Dobra, stracił kajdanki, ale idiota. Dobra, celujemy w niego, bo nie mamy nic do stracenia. On zużyje jabłko i w najgorszym wypadku użyje piły i stracę 2. Jeśli będzie miał dwie piły i kajdanki, to umieram. Tak szczerze. No i jabłko. I koniec rundy chyba, nie? Bo były 4, 4 na 4, nie liczyłem. Dobra, użyję piły. Użyję piły. I jeśli mu się uda, to stracę maksymalnie 2. Spoko. Nie jest źle, tylko zobaczymy, jak będzie w kolejnej. Jeśli w kolejnej dostanie piłę i kajdanki, to jestem w głębokiej. Kurde, nie liczyłem. Nie, life, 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 life. Dobra. I tak chciałem w niego, no ale dobra, zużyłem to. No, on se to odrodzi, zostajemy z zeroma itemami. I on ma max, ja mam dwa mniej. <clears throat> Okej, spoko i no dobra, jabłko. Okej. O, ma o kurde. No to tak. Możemy to zagrać dobrze. Jabłko. Jedz to, jedz to, jedz to. Zyskuje jeden, mamy tyle samo. Ile on ma jabłek? Jedno. Kurde. Dobra. Dobra, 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 ryzykujemy. Najwyżej stracę. Okej, blank, blank, blank. I kolejnego też podpatrzymy, bo najwyżej stracę jedno życie. Nie będzie najgorzej. No chyba, że on by to zepsuł, ale nie chcę chyba ryzykować, tak szczerze. Ale on ma dużo lepsze itemy. On ma dużo lepsze itemy. On ma dwie piły i dwie kajdanki. Live, dobra, dobra, dobra. No to kurde, kajdanki. Ciul. On mnie może teraz zabić. Jezu. Patrzcie. Nie, bo teraz blank został, czyli teraz nic. Dobra, teraz nic do następnej rundy się nie zadzieje. No dobra, zjedz jabłko, ale był live, czyli będzie blank, czyli spoko. Czyli nic mi nie zrobi.
Mhm. Tak, umiesz liczyć dobrze. Znowu skip... Co? Znowu skipował? Znowu i kajdany i jakaś lupa. Kurna, znowu i kajdany. Serio? Serio? A ja tylu kajdanków to ja nie mogę na... O kurde, dobra, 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 dobra. Nie zaczynasz, nie zaczynasz, frajerzyno. Nie ma nawet opcji. Dobra, Apple, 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 Apple. Bierzemy jabłko. Mamy max, mamy max. Ale i tak mnie może zabić, bo ma... Dobra, ale nie może stakować sobie temu, spoko. Handcuffs. Dobra, bierz kajdany. O, muszę coś zjeść. Dealer, no dobra. W niego nawalamy, maksymalnie dwa możemy mu zadać. Dobra, jest, jest. <clears throat> Ale ma dwa jabłka, czyli może sobie odnowić do zera. Okej, teraz jakbyśmy drugi raz mu dali te kajdanki. Tylko nie wiadomo, czy jeśli teraz będzie... No dobra, jest, jest, jest. I zostało mu jedno normalne życie. Teoretycznie jeszcze drugie, ale to jest takie popękane. Czyli jakby dwa normalne życia. No i teraz tak, je dwa jabłka. I da mi na pewno kosę i... A może też skipować, zobaczymy, dobra. Dobra, na pewno zje jabłka, no. I tak masz jedno mniej ode mnie, ale możemy zabić. Mhm. Skipuję. Live. Czy został jeden prawdziwy chyba tylko. Skipuję, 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 dobra. Okej. I nowa runda, nice, nice, nice. No kurde, co to jest? Ej. Dobra, piła. Piła, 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 piła. 1 na 3 blanki. 1 i 3 blanki, co to jest? No to skipuję wszystko. Dobra. 1, 3 blanki. 1, 2 blanki. 1, 2 blanki. No to w siebie, no. No i w siebie, no bo jest kolejny blank, nie? Więc... Tak? Dobrze, dobrze, dobrze. Co? No w siebie. Były same blanki, nie? Nie? Prawda? Prawda? Dobrze, umiem liczyć. Pamięć też mam dobrą. Okej, Bloxy, no. Piła. I tylko 3 mogę dostać. Kurde, znowu piła. Yo, ej, my to naprawdę możemy wygrać. 2, 4, 2, 4, 2, 4. Blank. 2, 3. Czy 1 na... 1 na... Oh my god. 1 na 3. Ale to zepsułem. Nie będzie dwa razy pod rząd prawdziwy, prawda? Mhm. Mogłem piłę wziąć. Aj. No i teraz we mnie strzeli piłą, no fuck.
Dobra, chociaż niech użyje lupy. Bo straci przedmiot jakiś. I niech albo niech skipuje. Proszę, skipuj, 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 skipuj. Niech on nie dostanie tych pieprzonych jabłek więcej. Dobra, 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 użył tego. A nie, bo on nie może skipować. Dobra, ale nie dał kosy. On jest głupi. Nie przeciął tego. Czyli nice, czyli mamy tylko jedno w plecy. I nie użył kajdanek. No i w siebie, no bo już jest pusty, nie? Mam nadzieję. Dobra. Kurde, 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 ile kos? No. O kurde, 4, 4 na 1. Dobra. Dobra, nawet nie sprawdzam. Nawet nie sprawdzam. Czy ja to mogę już wygrać? Jeśli dobrze pójdzie. Ale on też może to wygrać. Dobra. Dobra, kosa, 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 on ma kajdanki. I napitalamy w niego. Abym jednego nie zepsuł blanka, dobrze. Dobra, użyję lupy, kij. <clears throat> Użyję lupy. Leave. Dobra, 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 dobra. On się teraz nie będzie mógł leczyć, nie? Ale on mnie też może tak... On mnie też może tak wykończyć przecież. No. Ciężka ta gra, <laughs> naprawdę ciężka ta gra. Na łatwiutkim jest dosłownie banalnie, ale tutaj już się robi ciężej. Odcięliśmy go. Zostało jedno życie. Jedno życie. Tylko teraz jego kolejka. No. Kajdany. Lupa. Oby miał blanka. Bo zostały 2 na 1 blank. Fuck, zabije mnie. Ale nie użył piły? Czy użył piły? Dobra, nie użył piły. Teraz użyję. Oby miał blanka, oby miał blanka. Jest 1 na 1, 1 na 1, proszę. 1 na 1, proszę, 1 na 1. Fuck. Ale dalej nie użył piły, on jest naprawdę debilem. Dobra, ja się uwolnię. I teraz jest blank. Nie? Jest blank, jest blank. Dobra, ale użyję, bo się boję. Jest blank, faktycznie, dobra. Czyli w siebie, czyli w siebie. On już się nie może leczyć. Tylko ja mogę. Oby dostał jabłka, oby dostał jabłka. Jest, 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 jest. 1 na 1. Ej, ale to łatwo. Jem jabłko. Jezu, ale bym to zepsuł. Ale bym to mógł zepsuć. Dobra, kajdanki. No i piła i nawet nie muszę piły używać, ale robię to z miłą chęcią. Bo mogę. Dobra, łatwo. S. Papatki. <laughs> A. Anyway. Papatki. Neuri. <laughs> Aj, wygrana.
S. S. Wygrałem. Wygrałem. Do widzenia, panie Janie. Odpaliła się jakaś motorówka. First win. Ta, first win. Chciałbyś. Już to wygrałem milion razy. Dobra, i dostaliśmy okrągłe $1 000 000. Nie, szczerze, ile to było? Nie pamiętam, 40 tysięcy, 20? XD tu pisze, pa, XD tu przed chwilą pisał. Widzowie, koniec tej gry. Mam nadzieję, że wam spodobał. Ile zarobiliśmy? O, 54 tysiące. No kurde. Dobrze, dobrze. No, życzę wam udanego dnia, nocy, zależy kiedy oglądacie, no i siemano.